Zło jest złem. Mniejsze czy większe, nie ma różnicy.
No hej, witam was serdecznie. Shevaral z tej strony. Opuszczamy mm, nasz biały sad. Idę teraz do Vesemira. W międzyczasie zrobiłem sobie porządek bandyta?
Chodź do wujka. Chodź do wujka.
A myślałem, że będę musiał coś konkretnego zrobić. Dobra, pogadajmy z nim.
Yennefer jest w Wizimie. Mam tam paru znajomych, więc... Coś nie tak?
Rozejrzyj się, będzie awantura.
Co to za jedni?
Co to za jedni?
Patrioci piją siódmą kolejkę za Temerię i już ich pięści świerzbią.
Nie widzę tu Nilfgaardczyków.
Eee, kur...
Kogoś sobie znajdą. Kupię prowiant na drogę i jedziemy. Geralt, nie mieszajmy się. Ten jeden raz.
<laughs> Jeżeli ruszą kogoś tu w gospodzie, to niestety, ale...
Co się stało z tarczą?
Zdjęłam.
Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz?
Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczmę spalą.
Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili, że Nilfgaardzka kurwa.
Puszczę to w niepamięć Litka, bo wiem, że ci żal serce toczy.
Gówno wiesz. Powiesili mi siostrę, wywlekli ją przed klasztor jak psa. Powiedzieli, że w Nilfgaardzie nie ma miejsca na zabobony, że gniewu boskiego się nie boją. A ty nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zadusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała. Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko! Zostaw mnie!
No to kurwa lecimy z nimi.
Znacie ten medalion, ludzie. Wiecie, co oznacza. Odstąpcie.
Cała jesteś?
Ludzie, mówią, że wiedźminy dzieci porywają.
Prawda to?
Co wam cesarz obiecał, odmieńcy, co? Może państwo własne, jak drzewiej elfom?
Precz stąd wszyscy!
My nigdzie nie idziemy. Wy też zostajecie.
Oj, to będzie wasz kurwa błąd. <laughs> Hahaha, to będzie wasz błąd.
Już się nie cofną.
No, ale my też nie.
Widzę.
Nie odpuszczać!
Wow.
A, jak mi przyjebał z tyłu. No i co? <laughs> Tak się kurwa robi.
Już dobrze, po wszystkim.
Zostaw! Nie zbliżaj się!
Widzieliście jego twarz! Bogowie!
Odejdź stąd i nie wracaj nigdy!
No to tyle z niemieszaniem się. Chodźmy.
To nie myśmy zaczęli tę burdę.
No nie gadaj.
Wymówki, wymówki. Cały ty.
Niunia!
I... Yennefer? Ale jak?
Dostałam raport, że w Białym Sadzie pojawił się Wiedźmin. Wiedziałam, że to ty. Że jedziesz moim tropem. Mogłam poczekać, aż mnie znajdziesz. Ale wiesz, cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną.
Jeju.
Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a ja?
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam. Yennefer, nie zrozum mnie źle, też się cieszę, że cię widzę, ale jesteś nam chyba winna wyjaśnienia.
Udzielę ich, ale już w zimie. Szykujcie konie.
Hmm, skąd ten pośpiech?
Ostatnie sześć miesięcy spędziłem w siodle. Nie widziałem cię od dwóch lat, więc o ile czas nie goni...
Niestety goni. Ktoś na ciebie czeka, Geralt. Ktoś, kto czekać nie lubi.
A co mnie ktoś interesuje?
Cesarz Emhyr var Emreis.
Aha, okej.
Dla przyjaciół biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie znam.
Wątpię, żeby zaliczył mnie do tego grona. Kiedy się ostatnio widzieliśmy, chciał mnie zabić.
A to ten, dobra.
Cóż, a teraz chcę ci złożyć propozycję.
Z gatunku tych nie do odrzucenia.
Ja nie odrzuciłam, choć mogłam.
Eee...
Ciekawe, co zaoferował ci w zamian. Mało jest rzeczy, a jeszcze mniej ludzi, dla których byłabyś gotowa poświęcić swoją niezależność.
Im szybciej wyruszymy, tym szybciej się dowiesz.
Czyżby ten?
A ty?
A ja pojadę w drugą stronę. Zdaje się, że zaproszenie do Wyzimy jest imienne. Poza tym mam co robić. Kaer Morhen, pamiętasz?
Tak, pamiętam. Dzięki za pomoc. I do zobaczenia.
Jak twój koń? Szybki jest?
Nie narzekam. Czemu pytasz?
Chciałabym wrócić za solidne miejskie mury tak szybko, jak to możliwe.
No to wskakuj na niego! Przewiozę cię na swoim koniku. Do zobaczenia, Vesemirze. Uważaj na siebie.
Wiesz, śniłaś mi się niedawno.
Znając ciebie, to pewnie był nieprzyzwoity.
Tylko na początku, a potem...
A potem? W galop! Już!
Kurwa. Nie gadaj, że ja będę musiał uciekać. No, powiem ci, że łykają nas jak mało kto. Rozwalimy most? <laughs> Czarodziejka, bitches!
Pogadamy o tym jutro, dobrze? Po audiencji.
No dobra, ciekawe wejście. Wy- widzę Wyzimę. To będzie pierwszy test. Czy będzie mi się cięło w mieście, czy nie.
W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna. W końcu, dzięki komendantowi nilfgaardzkiego garnizonu, Geralt dowiedział się, że Yennefer przebywa w Wyzimie.
No super, dobrze. Jej, myją mnie! I to dwie naraz! Trzy naraz! Jakie zadowolone. Brałbym wszystkie. Na spacer oczywiście.
Hmm, może być.
No serio?
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Waszmość zasiądzie na berżerze.
Na czym?
No też tak sądzę.
Na tym krześle.
Aha.
Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
No wypadałoby, bo trochę już zarosłem, no. Ale no nie moja wina, no. Albo nie, no ja nie lubię go z brodą, tak więc.
Niech będzie. A co później? Zrobicie mi paznokcie?
Jeśli czas pozwoli. Proszę wybaczyć, ale lista zabiegów pielęgnacyjnych, którym waszmość należałoby poddać, jest długa, a dzień krótki.
Proszę odchylić głowę i nie ruszać się.
Motherfucker. Co będą mi kurwa tu pedikir, manikir i wszystko robić?
A także odpowiedzieć na parę pytań.
A ty to kto?
Wasza wielmożność, nie wiem, czy to jest właściwy moment.
Ciężko o właściwszy. Ludzie stają się niezwykle szczerzy, kiedy czują brzytwę na gardle.
No chyba nie ja.
Morvran Voorhis, dowódca dywizji Alba. Zanim zostaniesz zaprowadzony przed oblicze cesarza, Wiedźminie, muszę zweryfikować pewne informacje. To tylko formalność, ale trzeba jej dopełnić.
Oczywiście, porządek w papierach musi być.
<laughs> No to nie...
A zatem Geralt Riff. Miejsce urodzenia nieznane. Rodzice nieznani. Wiek nieznany. Ale to nieistotne szczegóły. Przejdźmy do ostatnich wydarzeń. Oblężenia zamku Lawaletów, losów dowódcy obrony Ariana.
O kurwa, ja nie pamiętam. Ja pierdzielę, czekaj. Eee, miejsce urodzenia... Los dowódcy obrony Ariana.
Kurwa, to będzie miało wpływ na późniejsze. Czekajcie, ja go zabiję, czy ja go nie zabiję. Fucking shit! Oblężenia zamku Lawajetów. Dobra, zabiję go. Nie wiem, nie pamiętam.
Foltest kazał mi oczyścić drogę. Chłopak się nawinął.
Zabicie dziedzica La Valette nie zrobiło na tobie wrażenia? W sumie, skoro zwą cię zabójcą królów, to jakie znaczenie ma byle baron? Dalej. Potem schroniłeś się w urokliwym Flotsam, skąd przebiłeś się w okolice Vergen. Tylko jak? Miasto uchodziło za odcięte od świata.
Oczywiście, że z normą.
Wyrwałem się stamtąd razem z Vernonem Roche'em, przywódcą niebieskich pasów i...
Mordercą nieludzi. Ten jegomość jest nam znany, Wiedźminie. Ciekawe zawierasz sojusze.
Aha. Coś mi mówi, że najciekawsze jeszcze przede mną. No, pytaj dalej, bo mi zaraz broda odrośnie.
To ogolimy cię raz jeszcze. Następnie niesławny szczyt w Loc Muinne. Byłeś tam. I znów mieszałeś się w sprawy możnych.
Hmm. Musiałem uratować Triss, pomogłem Roche'owi odbić Anais. Kurwa. Dobra.
Bo możni uwięzili Triss Merigold. Powinieneś wiedzieć, że to bliska mi osoba, a ja bliskie osoby mam w zwyczaju ratować.
I zrobiłeś to, przy okazji doprowadzając do tego, że Radowid ma na usługach kapitułę czarodziejów.
Nilfgaard dopiero co wszczął wojnę, niesprowokowany, więc powstrzymaj się od moralizowania.
Niech waszmość siedzi spokojnie. Już kończę.
Będzie trudno. Bo z tego co wiem, wkrótce potem patrzyłeś, jak wadliwy megaskop rozrywa twoją znajomą, Sheila de Tancarville na kawałki.
Hmm. Sheila uciekła.
Patrzyłem, prawda, ale pozwoliłem jej w końcu uciec. Z pułapki, którą, zapisz proszę, żeby faktycznie wszystko się zgadzało w papierach, zastawił wasz człowiek, Leto z Gulety.
Dokładnie.
Cóż, racja stanu wymaga czasem trudnych aliansów. Nawet z wiedźminami.
E, Leto pozwoliłem odejść.
Alians wciąż trwa? Co się dzieje z Leto?
Miałem nadzieję, że to ty odpowiesz na to pytanie.
Ach, czyli Leto się przed wami ukrywa. Zapewne nie bez powodu. Racja stanu się zmieniła, co? Nie wiem, gdzie jest. A gdybym wiedział, też bym ci nie powiedział. Choćby z brzytwą na gardle.
To chyba wszystko. Jeszcze podpis poświadczający, że zeznałeś prawdę i tylko prawdę pod groźbą więzienia bądź śmierci, et cetera, et cetera. Tu i jeszcze tu.
Skoro procedury zostały wypełnione, proszę wielmożność o opuszczenie pokoju. Będziemy waszmości Geraldowi dobierać strój. To ważna sprawa, ale obędziemy się bez asysty generała.
Cóż, szkoda. Mógłbym coś doradzić. Bywaj, Geralt. I udanej audiencji.
Nie podobał mi się ten koleś. Ale poza tym pierwszym pytaniem, e, wszystko to, te odpowiedzi, które widzieliście, były prawdą.
Czuję się raczej, jakbyście szykowali mnie na wesele.
Wtedy przygotowałbym waszmości surdut, frak bądź ewentualnie tużurek. Tymczasem waszmość ma do wyboru te szaty.
Mm, czarny, czarny i czarny.
Hmm.
W Nilfgaardzie nie lubimy krzykliwych barw. Waszmość niech oznajmi, kiedy się namyśli co do stroju.
Mm, masakra. Dobra. To, to czy to? Ej, kurwa, czemu one się... Aha, tu kołnierzem się różnią. No dobra, no... A ten z... Ten z tym czym się różni? Bo ja nie widzę żadnego... Czekajcie, może jestem za mało... Aha, tu są paski, a tu nie ma, dobra. W sensie to taki czarny... Dobra, weźmiemy to. Modny strój, strój bro... Do, to, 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 dobra. Mm. To ma jakiś pancerz? Ta, jeden. <clears throat> Zapiszmy sobie na wszelki wypadek. Nie wiem czemu, ale jakoś tak wolę.
A mówią, że szata nie zdobi człowieka. Czy waszmość jest kontent ze stroju?
No, powiedzmy.
Kontent byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach. Ale trudno, skoro wpadłem między wrony.
Słucham?
Dokładnie. Nie, nie zrozumiesz.
Takie powiedzenie. To co teraz? Będziesz mnie pudrować?
Nie ma potrzeby. Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację. Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że waszmość wie, jak się skłonić.
Serio? No to się upewni.
To się upewniaj.
Proszę patrzeć. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy.
No ja pie... <laughs> Lewą nogę do przodu, połóż prawą rękę na piersi. Dobra, oleć to.
Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje. Proszę za mną.
Dobra, audiencja. Czy my tu coś mamy ciekawego?
Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem.
Czy ja mogę to wziąć? Czekajcie. Zapiszmy grę. Bo nie wiem, czy ten, czy mogę to wziąć i czy mnie zaraz nie zaczną gonić. Czekaj, jeszcze sobie tutaj
Szkoda, że nie mam czasu.
bałwierz, proszę bardzo. To wezmę. Cuda z erykami to sobie poczytam. Takich tutaj pyszności to ja nie mogę przegapić. Zawsze to można opitolić, nie? E, książki też. Z miłą chęcią bym...
Wedymin, rodem z klecht Nordlingów, nie do wiary.
No dobra, to by było na tyle chyba. No jeszcze tam coś jest. Wow! Chleb, perfumy, dobra. Czyli to by było na tyle. Idziemy? A nie, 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 nie. Dawaj.
Dobra, mogę. Co ty tam gębę gadasz? Nie prosiłem cię o ten... O odpowiedź. Poczekaj. Aha, nie mogę do ekwipunku wejść. Dobra. To idźmy po prostu. Tak, tak. Też tak sądzę. No, tak więc wszystko to, co widzieliście, jak odpowiadałem, to było zgodne z prawdą, poza chyba dwoma
Im Gremie eb Art Herzer, Deitfen Adan in Karn eb Morwood.
pytaniami.
Emhyr far Emreis. Ukłon.
Mm.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort.
Nie będę się komuś kłaniał, bo to nie jest mój król.
Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz.
Hmm, dokładnie. O, o tak właśnie.
Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon.
O!
Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Ilu ludzi liczy twoja armia? Dwadzieścia tysięcy? Trzydzieści? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Ile?
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy. Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Twoje motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith!
Mhm.
Zaprowadź go do czarodziejki.
No to już wiemy, po co nas e, sprowadził tutaj, tak? Tylko mnie bardziej ciekawi, gdzie są moje te...
Czy waszmość nie zrozumiał? Czy nie dość wyraźnie podkreślałem, że cesarzowi należy się skłonić?
Nie panikuj.
Spokojnie, nic się nie stało.
Dokładnie.
Waszmości nic, prawda, ale mnie czeka kara.
Jaka kara?
Niech waszmość trzyma się blisko i nikogo nie zaczepia. Dość łamania etykiety na jeden dzień.
No, dobra. E, on niech się tam spawa, a my zakończymy ten odcinek.
Sege.
Tak więc mam nadzieję, że się podobało, ludzie. Jeżeli tak, zostawcie lajka. E, na pewno zostawcie komentarz. Mm, I dajcie znać po prostu, jak wam się ta seria podoba. Tak więc do następnego. Hej, hej.